Do pierwszych prób dewastacji mienia gminy Wałbrzych, czyli niszczenia elewacji nowo wyremontowanych budynków, doszło na Placu Magistrackim. Była to noc z 8 na 9 stycznia tego roku. Do tej pory niestety nieujęty sprawca wymazał elewację budynków, wykonał napisy w kolorze zielonym przy wejściu do Wydziału Komunikacji, na ozdobnych gzymsach Wydziału Komunikacji oraz przy punkcie Lotto również na Placu Magistrackim. Napisy te zostały w ubiegłym tygodniu zamazane, niemniej jednak podkreślenia wymaga fakt, że są to budynki zabytkowe, nie są to tanie produkty, nie są to tanie preparaty do odnawiania, do usuwania napisów. Plac Magistracki został oddany po remoncie do użytku we wrześniu 2014 roku, a już w styczniu dochodzi do dewastacji nowo wyremontowanych kamienic. Monitoring miejski zarejestrował sylwetkę mężczyzny, niestety jednak nie ma jednoznacznego wizerunku twarzy. Współpracujemy z policją, współpracujemy z mieszkańcami, tak jak już mówiłam, prosimy o pomoc w ujęciu graficiarza. Jednak do tej pory jeszcze nie ujęto, nie zatrzymano osoby. Zapis monitoringu pokazuje sylwetkę, która wychodzi z ulicy Gdańskiej, krąży po Placu Magistrackim, dokonuje dewastacji napisów przy Wydziale Komunikacji. Niemniej jednak nie sposób jeszcze ustalić, co to za osoba. Jeszcze raz proszę mieszkańców, apeluję o pomoc w ujęciu sprawcy, o sygnalizowanie, dzwonienie niezwłocznie pod 986. Patrol zostanie skierowany natychmiast na miejsce zdarzenia. Nawet nie trzeba nic takiej osobie mówić, nie płoszyć jej, po prostu anonimowo zadzwonić, przekazać informację. Może powiem w ten sposób, wejście do Wydziału Komunikacji. Piękny, zabytkowy budynek, gzyms ozdobny w chwili obecnej, szary tynk gzymsu jeszcze nie odnowiono, wiadomo, konserwator zabytków, koszty. Dbajmy o to, co mamy, dbajmy o to, co jest piękne. Historia dewastacji mienia gminy Wałbrzych, malowania brzydkich graffiti, wulgarnych napisów na elewacjach budynków, skrzynkach energetycznych i innych urządzeniach użyteczności publicznej ma niestety swoją dalszą historię. W poniedziałek w godzinach rannych 19 stycznia dzielnicowy Straży Miejskiej z dzielnicy Nowe Miasto zauważył nowe napisy. Napisy umieszczone są na elewacjach budynków w rejonie ulicy Piłsudskiego 3, Kunickiego, na Nowym Placu Zabaw, w Parku Sobieskiego oraz na Stadionie Chopina. Wygląda to w ten sposób. Czarne napisy, czarne bazgroły wykonane wodoodpornym markerem czy sprayem koloru czarnego jednoznacznie wskazują, że na charakter, że wykonuje to ta sama osoba, która dokonała dewastacji Elewacji budynków na Placu Magistrackim i Wałbrzyskim Rynku. Takie bohomozy, zawijasy, jakieś kropki, kreski jednoznacznie ukazują, że może być to ten sam autor. Zdewastowana została elewacja apteki przy ulicy Piłsudskiego 3. Dzielnicowy ustalił już z właścicielem apteki, że przed weekendem, czyli przed poniedziałkiem 19 stycznia nie było tych napisów. Były jakieś drobne, małe napiski, ale tej ilości i tego rodzaju na pewno nie było. Dalej jest to także ulica Kunickiego. Jesteśmy na ulicy Kunickiego. Tutaj widzimy, już było kiedyś wykonane wcześniej graffiti, ale wandal, ten, który nęka nas od początku stycznia, domalował swoje bazgroły czarnym sprayem. I dalej również widać tego samego typu rysunki, zawijasy, czarny spray. Tutaj na froncie budynku również jest przy oknach na nowej elewacji, którą wspólnota niedawno wykonała własnymi środkami, zapewne zaciągnięty kredyt na remont kamienicy, również zostało to zdewastowane. Wymaga podkreślenia w tym momencie, że zaraz mieszkańcy czy młodzież, młodzi ludzie, którzy zajmują się graffiti, powiedzą, no tak, ale miasto nie daje tak zwanych murali, jak we Wrocławiu czy w innych większych miastach do malowania, do wyrażania ekspresji. Ale przypominam sobie taką interwencję sprzed około 2 lat, kiedy zaniepokojeni przejezdni mieszkańcy Podzamcza zaalarmowali Straż Miejską, że graficiarze malują garaże w rejonie ulicy Blankowej, Palisadowej, te, które znajdują się przy Alei Podwale. Oczywiście podjęliśmy interwencję. Okazało się, co się okazało, szanowni państwo, że ci młodzi ludzie mieli pozwolenia, a niejako odbywałoby to się na prośbę właścicieli garaży, aby przyozdobić im te garaże, które są widoczne od Alei Podwale. Nie był to czyn dewastatorski, nie był to czyn jakiś niszczący to prywatne mienie, ale na życzenie właścicieli to się działo. Są sposoby, można, są nieużytkowane obiekty, są nieużytkowane jakiegoś rodzaju mury, gdzie można się zapytać właścicieli, czy ma pan życzenie sobie przyozdobić, czy jakiego rodzaju graffiti, i można tą ekspresję wyrazić, jeżeli jest to jakiś graficiarz bardziej znany, prawda, podpisać się i będzie można się takim muralem pochwalić, ale nie w ten sposób, że bez zgody właściciela nieruchomości, bez zgody właściciela obiektu niszczymy napisami, niszczymy skrzynki energetyczne, bo to nie są tylko elewacje, to są również skrzynki energetyczne, to są również transformatory energetyczne, gdzie no dobrze, ten napis jest mniejszy, ale niemniej jednak szpeci i no Stwarza negatywny wizerunek miasta przede wszystkim, a dzieje się dużo, żeby ten Wałbrzych był coraz ładniejszy, więc nie rozumiemy. Ja jako wałbrzyszanin i ja jako funkcjonariusz Straży Miejskiej nie rozumiem, dlaczego wałbrzyszanin, prawdopodobnie młody człowiek, sam szpeci swoje miasto, w którym mieszka, w którym żyje. Kolejnym obiektem wandala, który dokonał dewastacji w weekend poprzedzający poniedziałek 19 stycznia, padła ławka na nowo wyremontowanym placu zabaw w rejonie Parku Sobieskiego. Park zabaw dla dzieci, który graniczy z ulicą Kunickiego, został oddany do użytku jesienią ubiegłego roku, a już widzimy styczeń 2015. Trzeba było popisać oparcie nowej ławki. A dlaczego miałyby dzieci siedzieć na ładnych, nowiutkich urządzeniach? Podkreślenia wymaga fakt, że sprawcy tego typu dewastacji nie są bezkarni, podlegają prawu. Artykuł 143 paragraf 1 kodeksu wykroczeń mówi, kto niszczy, dewastuje, utrudnia czy w rażący sposób narusza stan urządzeń obiektów użyteczności publicznej, takich jak ławki, skrzynki energetyczne, czy też elewacje budynków, podlega karze aresztu, grzywny czy ograniczenia wolności. Szanowni Państwo, Wałbrzyszanie, apel, już apelowaliśmy na łamach prasy za pośrednictwem naszych wałbrzyskich mediów. Pomóżcie nam w schwytaniu tego wandala, który dewastuje nasze wspólne dobro, mienie gminy Wałbrzych, nasze place zabaw, nasze nowo wyremontowane kamienice. Jeżeli zobaczycie mężczyznę, dwóch mężczyzn w wieku około 30-35 lat prawdopodobnie, z mazakami, ze sprayem, którzy niszczą budynki, place zabaw, ławki, skrzynki, malują po nich. Nawet jeżeli wydaje wam się to sztuką, jest to przestępstwem, wykroczeniem, podlega postępowaniu mandatowemu, sądowemu. Pomóżcie nam schwytać taką osobę. Wystarczy anonimowy telefon na numer 986. Patrol Straży Miejskiej zostanie natychmiast skierowany na miejsce. Nie trzeba się przedstawiać, wystarczy poinformować anonimowo. Nasi funkcjonariusze są w terenie niezmiennie, jednakże nie mogą być wszędzie w tej samej chwili, a niestety prawidłowość jest taka, gdzie jest strażnik miejski, gdzie jest policjant, tam przestępcy nie ma, no bo przecież pod okiem władzy nie popełnia się czynów zabronionych. Jeszcze raz podkreślam, pomóżcie nam państwo, takie osoby nie są bezkarne, nie skończy się pouczeniem, nie skończy się pogłaskaniem po głowie, muszą się ci młodzi czy starsi ludzie troszeczkę w bardziej zaangażowanym wieku, jeżeli to oni są sprawcami, nauczyć, że jeżeli coś się dla nich robi, coś się dla nich nowego buduje, to nie po to, aby to zniszczyć. To, jak wygląda Wałbrzych, świadczy o nas. Niech cała Polska widzi, że to miasto pięknieje, a nie tylko wiąże się z brudnymi elewacjami, z brzydkimi, pomazanymi Ławkami, zdewastowanymi placami zabaw. W poniedziałek 19 stycznia około godziny 19:30 funkcjonariusze Straży Miejskiej, którzy byli akurat poza godzinami pracy, ujawnili młodego mężczyznę, który dewastował budkę telefoniczną na Placu Grunwaldzkim, ulica Chrobrego. W tym miejscu wodoodpornym markerem został wykonany napis Kadłubek. Jak się okazało, było to przezwisko, ksywa młodocianego wandala. Osiemnastolatek, jak już widzimy, zmył napis po interwencji Straży Miejskiej. Mężczyzna z kobietą, czyli funkcjonariusze Straży Miejskiej, którzy nie byli w godzinach pracy, wezwali na miejsce kolegów, którzy pełnili służbę. Młody mężczyzna został przewieziony do komendy Straży Miejskiej, przesłuchany w związku z popełnionym wykroczeniem. Zostały mu postawione, tak jak mówiłam wcześniej, zarzuty z artykułu 143 paragraf 1 kodeksu wykroczeń, czyli uszkadzanie, dewastowanie obiektów użyteczności publicznej. Mężczyzna odpowie za swój czyn przed wałbrzyskim sądem. Będzie rozważane, incydent został przekazany drogą pisemną, informacja o incydencie na komisariat policji, który prowadzi sprawę dewastacji Placu Magistrackiego i rynku. Będą badane okoliczności czynu i czy ewentualnie może być to ta osoba, która dokonała dewastacji w Śródmieściu.